Iwona Sitnik-Konecka, dzień dobry, witam na kolejnym briefingu, który przedstawia kolejny ważny punkt programu kandydata na prezydenta Krakowa, profesora Andrzeja Kuliga. Dziś będziemy mówić o sporcie i o tym, co zrobić, by tego sportu i inwestycji sportowych było więcej i by każdy z Państwa i z dzieci Państwa mógł ćwiczyć jak najbliżej domu. Panie prezydencie, oddaję głos.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Chciałem parę słów poświęcić pozornie dosyć wąskiemu obszarowi, jakim jest sport, ale to tylko pozornie i dlatego chciałbym na ten temat trochę więcej powiedzieć. Jak Państwo wiecie, miasto bardzo dużo inwestowało w ostatnich latach w obiekty sportowe, powstało wiele basenów, hal sportowych, odnowiono wiele obiektów klubów sportowych, ale jeszcze jest wiele przed nami. Poza odnawianiem, systematycznym odnawianiem także lokalnych klubów sportowych, klubów amatorskich, które czekają na taką rewitalizację, jak chociażby w Tyńcu, w Toniach czy we Wróblowicach. Bardzo ważnym problemem jest także wspieranie dotychczasowej bieżącej działalności klubów, dlatego że, i teraz parę słów, dla nas kluby sportowe to tak naprawdę odpowiedź, zorganizowana, usystematyzowana odpowiedź na wiele problemów społecznych, także we wszystkich grupach społecznych, zarówno w grupie najmłodszych, jak i najstarszych, ale także absolutnie dorosłych osób. A to po pierwsze z powodu prewencji różnego rodzaju chorób, które mają charakter cywilizacyjny i gdzie najważniejszą odpowiedzią na te choroby jest po prostu ruch fizyczny i zdolność odseparowania się od swojego osiadłego sposobu funkcjonowania poprzez wyjście w przestrzeń i podjęcie jakiegoś wysiłku fizycznego. Ale także to jest niezwykle ważne lekarstwo w różnych naszych obciążeniach psychicznych dnia codziennego. Musimy pamiętać, Szanowni Państwo, to widzieliśmy doskonale w okresie pandemii, kiedy wszyscy zamknięci w domach bardzo chcieliśmy wyjść w przestrzeń i zamykano nam tą przestrzeń, nawet zakazując wyjścia do lasów czy na cmentarze. Szczęście skończył się ten etap, ale to, co pozostało po tamtym okresie, to z jednej strony duże zniszczenia, jeżeli chodzi o naszą kondycję psychiczną i fizyczną, ale co jest pozytywne, to także nasza chęć zaradzenia, taka często bardzo intuicyjna, polegająca na tym, że jak nigdy dotąd rekreacja i sport stały się dużym dążeniem w większości mieszkańców Krakowa, taką wyraźną, wyraźnie artykułowaną potrzebą. I wielkim sojusznikiem w tym zadaniu są właśnie kluby sportowe. Stąd uznaliśmy, że obok dotychczasowego wspierania ich poprzez inwestycje infrastrukturalne, czego nie zaprzestaniemy, a będziemy to dalej rozwijać, ważne jest także takie bieżące ich funkcjonowanie. Stąd nasze propozycje wypracowane w porozumieniu z wieloma klubami sportowymi Krakowa, polegające po pierwsze na ulżeniu im w bieżącym utrzymaniu. Musicie Państwo mieć świadomość tego, że wzrost kosztów utrzymania związanych z cenami energii, ale także ze świadczeniem pracy przez osoby, które wspierają te kluby w różnych działaniach administracyjnych, sprawił, że dla klubów stało się to ponad miarę obciążenie. Proszę pamiętać, że one się utrzymują w większości ze składek członkowskich, w większości nie mają sponsorów, którzy by ich utrzymywali. I w tej sytuacji moim zdaniem miasto powinno na siebie przejąć rolę takiego mecenasa klubów sportowych. Stąd ich ulżenie w postaci przejęcia części kosztów bieżących utrzymania, ale także, co jest ważne, to także wspieranie trenerów oraz zawodników. To są stypendia, stypendia wieloletnie i to stypendia także dla tych wybitnych sportowców, którzy albo bardzo rokują i widzimy ich wielki postęp, progres w pozyskiwaniu, rozwijaniu swoich umiejętności, albo takich, którzy są już medalistami i warto byłoby ich wskazywać jako pewien wzorzec postępowania, nie tylko gdy chodzi o osiągnięcia sportowe, ale także pewien sposób życia. I te nasze propozycje, które tutaj są wskazane, mają na celu przede wszystkim sprawienie, by kluby sportowe poczuły, że miasto jest ich mecenasem, ich opiekunem, że ich nie zostawi samych sobie, bo dla nas to jest po pierwsze konieczność zbudowania bardzo silnej więzi wzajemnego zaufania, ale co dla nas także bardzo ważne i co widzimy po spotkaniach z różnymi grupami wiekowymi, próba zainspirowania klubów do podejmowania coraz to nowszych wyzwań, w tym także inicjowania dyscyplin, które mają charakter niszowy, ale mimo wszystko poprzez ilość tych niszowych dyscyplin, jak popatrzymy na chętnych do ich uprawiania, to mamy głębokie przekonanie, że gdybyśmy zamówili poszczególne dyscypliny w poszczególnych klubach, to wówczas ta oferta dyscyplin sportowych dla dzieci, młodzieży, osób w pełni dorosłych, jak i bardzo dorosłych, byłaby naprawdę pełna. I wierzę głęboko, że potraktowanie sportu jako naszego sojusznika w budowaniu dobrej kondycji mieszkańców Krakowa będzie niezwykle istotne. Chciałbym też oddać głos dwóm panom radnym, którzy z punktu widzenia inwestycji naszego miasta w sport są kluczowi. Myślę tutaj o przewodniczącym Komisji Sportu, panu Stanisławie Morycu, i przewodniczącym Komisji Infrastruktury, Panu Jacku Bednarzu, przy okazji także osobie, która jest bardzo zaangażowana w podgórski sport, żeby parę słów powiedzieli na temat tych naszych inwestycji w sport. Natomiast ja myślę, że też dla tej części Krakowa dobrą wiadomością jest to, iż kończymy rozmowy z jedną z austriackich firm mających na celu wykupienie Krakowianki. To jest sporo hektarów, które mogą zieleni, ale także obiektów sportowych, które tam mogą powstać, co będzie, no, myślę, bardzo dużym, dobrym prezentem dla mieszkańców Borku i okolic, którzy od dawna dopominali się, by czasy świetności tych obiektów powróciły. A teraz, jeżeli panowie pozwolą, oddaję wam głos.
Oczywiście sekundeczkę, ja tutaj oddaję mikrofon i przez chwilę zabawię się w dźwiękowca. Zawsze podziwiałam kolegów z firmy. Proszę bardzo, panie Stanisław Moryc najpierw.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, inwestycje w sport dla miasta Krakowa są bardzo istotnym elementem i bardzo ważną pozycją w budżecie miasta Krakowa. Staramy się, aby te inwestycje były rozkładane w odpowiedni sposób. To są inwestycje te, które dotyczą dużych klubów sportowych, ale i również tych, które są tymi amatorskimi, lokalnymi klubami sportowymi, ale także nie zapominamy o tym, że należy wspomagać w sposób taki rzeczywisty i prawidłowy szkoły, bo ta baza szkolno-przedszkolna jest też ważna, aby ją rozbudowywać. Ja Państwu pozwolicie, powiem kilka inwestycji, które będziemy realizować na terenach Nowej Huty. To są wszystkie te dzielnice, począwszy od Miszczejowic, Bieńczyce, Wzgórza Krzesławickie, Czyżyny, czy też najbliższa mojemu sercu Nowa Huta, ale proszę pamiętać, że w całym Krakowie prowadzimy bardzo podobne inwestycje. Bardzo ważny element, który towarzyszy już od wielu lat rozwojowi sportu w Krakowie, to stawianie na to, aby w każdej dzielnicy był basen. I w tym roku w budżecie miasta Krakowa dla tego obszaru, który wymieniłem, mamy dwa baseny. One są budowane przy dwóch szkołach. Jeden basen powstanie przy szkole 129 na Wzgórzach Krzesławickich, a drugi basen powstanie w dzielnicy Bieńczyce przy szkole 92. Jak Państwo wiecie, rozwój związany z pływaniem to jest ogólny rozwój organizmu młodych ludzi, dzieci, młodzieży i naprawdę na to bardzo, bardzo mocno stawiamy. Również przyszkolna infrastruktura sportowa w postaci boisk, które także rozwijamy i tutaj mogę powiedzieć, że nie zapominamy i tu pan prezydent Andrzej Kulig bardzo kładzie duży nacisk na to, aby rozwój infrastruktury nie był tylko i wyłącznie w tych częściach, które są bardzo Tak zurbanizowane, gdzie mieszka bardzo dużo osób, ale i również te osiedla peryferyjne dostają takie inwestycje. Tutaj chociażby wspomnę jedną ze szkół, szkołę numer 141, osiedle Kościelniki. Można powiedzieć, że prawie na końcu Krakowa, a jest w planie budowa boiska, ale także zastanawiamy się nad tym, że może w tamtym rejonie także będziemy rozbudowywali halę sportową dla szkoły, ponieważ tam też przybywa co roku mieszkańców Krakowa. I proszę Państwa, na końcu chciałbym powiedzieć o tej infrastrukturze dla tych klubów amatorsko-lokalnych, czyli chociażby rozwój Grębałowianki, chociażby rozwój i budowa nowej hali dla KS Wanda. Jak Państwo widzicie, jesteśmy na obiekcie sportowym, gdzie cały czas trwają zajęcia i tylko się cieszyć, że miasto Kraków potrafi w odpowiedni sposób wykorzystywać. Pan prezydent mówił o funduszach, które będą przeznaczane chociażby na trenerów i to jest też bardzo ważne. I teraz, proszę Państwa, na Wandzie będziemy budowali nową halę sportową, a w przypadku Grębałowianki modernizujemy ten klub. Chciałbym Państwu powiedzieć również o tym największym klubie sportowym, który jest w Nowej Hucie. To jest Hutnik Kraków. Przygotowaliśmy już pełny projekt przebudowy tego stadionu i będziemy, Szanowni Państwo, realizowali za moment jego rozbudowę, modernizację, tak aby ten stadion był trzecim stadionem takim klubowym do piłki nożnej, ale i również wielofunkcyjny w zakresie użytkowania, aby koszty, które spadną na klub, nie były wysokie, tylko można by było na tym stadionie także zarabiać.
To ja dziękuję bardzo. Porywam mikrofon i, że tak powiem, przejdę sobie jakoś, o właśnie, dobra, to tu się, że tak powiem, przepraszam, tu się, że tak powiem, przepchnę.
To ja tutaj się przesunę.
Postaram się to zrobić jakoś delikatnie, ale drodzy Państwo, takie czasy, że trzeba być wielozadaniowym. Oddaję mikrofon i głos i znikam, żeby nie zasłaniać.
Dziękuję. Panie prezydencie, szanowni państwo, jesteśmy na stadionie, niektórzy mówią najładniejszym stadionie w Krakowie, ale myślę, że ten stadion swoje, że tak powiem, najlepsze czasy miał za sobą.
Najwyżej położonym.
Ja myślę, że zarówno ja, jak i tutaj Centrum Parkowa, Centrum Sportowe, które dzisiaj tutaj funkcjonuje, liczę na to, że te czasy świetności również tego boiska, tego stadionu w centrum, w sercu Podgórza jeszcze tak naprawdę przed nami. Szanowni Państwo, takich klubów, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, na terenie Krakowa, na terenie Podgórza mamy kilka i one mają różne sposoby finansowania, bo mamy też kluby, które mają dużą tradycję, ale są już klubami tak naprawdę, można powiedzieć, prywatnymi, ale to, że są prywatne, to nie znaczy, że nie borykają się z kwestią finansową, o czym myślę wszyscy wiemy i tutaj mam na myśli klub czy Podgórze, KS Podgórze, czy klub Garbarnia. I tym klubom też musimy szukać rozwiązania, żeby im pomóc w tej działalności, bo myślę, że tutaj nie będę powtarzał tych wszystkich argumentów, dlaczego sport jest ważny w różnym wieku, bo pan prezydent ładnie to wszystko określił i to już zostało powiedziane.
Szanowni Państwo, te obiekty, nawet ten obiekt, na którym się tutaj znajdujemy, to obiekt, z którego korzystają nie tylko sportowcy, nie tylko amatorzy sportu, ale przede wszystkim korzysta młodzież, dzieci, bo jest jakby dopełnieniem funkcji tych szkół, które mamy obok, że niektóre szkoły, no nie jesteśmy w stanie nawet przy nich wybudować sal gimnastycznych czy sal sportowych, o których tutaj była również mowa, ponieważ no, terenowo jest to niemożliwe. Więc tego typu obiekty, tego typu placówki i kluby sportowe, jak TS Rybitwy, czy Płaszowianka, czy wspomniane Podgórze, na pewno będą dopełnieniem dla tych placówek, dla których nie jesteśmy w stanie wybudować niezależnych kompleksów infrastrukturalnych. Szanowni Państwo, w Podgórzu tutaj mamy oczywiście jeden basen, panie prezydencie, jest on na Koronie. Myślę, że wszyscy mieszkańcy Podgórza mają tą świadomość, ale wszyscy też wiemy, że mimo że ten klub jest od wielu lat z nami, to są budynki, które wymagają remontów. Bez wsparcia finansowego z miasta klub sobie nie da rady. I myślę, że musimy faktycznie zadbać o to, żeby dać środki finansowe na inwestycje i na działalność, żeby klub myślał o rozwoju sportu, a nie borykał się z tym, w jaki sposób spiąć finansowo całą kwestię związaną z funkcjonowaniem klubu. A jak już jesteśmy przy basenie, bo tutaj kolega radny Moryc opowiadał, ile tych basenów powstaje w Nowej Hucie, to mnie mieszkańcy pytają, a kiedy powstanie basen w Podgórzu, a przede wszystkim kiedy powstanie basen na Płaszowie. Szanowni Państwo, mamy projekt, gotowy projekt budowy Centrum Sportów w Płaszowie przy ulicy Lipska. Myślę, że uda nam się znaleźć finansowanie. Jak wszyscy dobrze wiemy, to też zostało już deklarowane. Środki finansowe prawdopodobnie do sfinansowania tej inwestycji będziemy musieli mieć z zewnątrz, bo jest to duży obiekt, bo to nie tylko basen, to jest również lodowisko, to są również inne sale wielofunkcyjne, bo tego typu obiekty muszą tak naprawdę być dzisiaj otwarte pod różnego rodzaju uprawianie różnego rodzaju dyscyplin sportu. Także myślę, panie prezydencie, że uda nam się to zrealizować w najbliższej kadencji, czego życzę przede wszystkim mieszkańcom, ale też chciałbym wskoczyć do tego basenu.
Jestem przekonany. Tak jest.
Dziękuję.
Ja odbieram mikrofon.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie za uwagę. Kończymy ten sportowy briefing. Jak sami Państwo widzicie, ta kadencja najlepszego kandydata na prezydenta, najlepszego, najbardziej merytorycznego kandydata na prezydenta na pewno spowoduje to, że bardzo złe statystyki, o których na pewno Państwo wiedzą, dotyczące liczby ruszających się dorosłych i ruszających się dzieci, w Krakowie przynajmniej, po prostu się zmieni.